Mi film. Słuchajcie, cześć, to ja Filip Game i tak dalej, i tak dalej. To odcinek Battle Day, odcinek trzeci, czwarty? Nie wiem. Pomieszało mi się już. I przerwał mi film. Tak. Tak, przerwało mi film, dokładnie, słyszycie. Pipir! Pipiri, piriri, piripi, piripi.
Tato?
Kto najbardziej kogo lubi muzykę, napiszcie w komentarzach. Proszę.
Dziecko śmierdziała twarzą mojego ojca.
Act of Mercy? Nie wiem, nie chce mi się. Wolę walczyć, bo i tak tu nie ma takich opcji. Więc wiesz. Nie, bijesz mnie? Mamo, ona mnie bije. I zdechnę za to. No dawaj, no. Ojeju, ojeju, jakie to jest trudne, ojeju. Ojej. Ojej, jak mi przykro, ojej.
Lubię to tylko ja.
Kur!
Słuchaj, trzymajmy się razem. Może wygramy z mamą. Musimy tylko wykombinować, jak ją...
Dawaj. Dawaj. Pik. Pik, pik. Pik, pik. Pik, pik. Pik. Co? Ja jestem lepszy. Giniesz zara.
Darwin?
A czy ja walczyłem... Czy ja przypadkiem już nie walczyłem z Undyne na odcinku? Muszę zobaczyć.
Idź beze mnie. Przecież cię tu nie zostawię.
Jak tak, to przepraszam.
Ty możesz uratować tę rodzinę od szaleństwa. Widziałem flagę. Jest na wzgórzu. Widziałem z drzewa. Nie. Idź już. Ani drgnę. Ja wygram tę bitwę. Chyba się mylisz. Jedna z moich, tak? Wiesz, co masz robić.
Dobra. Słuchajcie, jeżeli chcecie odcinki z czegoś tam, piszcie.
Dzięki, Darwin. Ja już nie gram! Szedłem sobie spokojnie po kanapkę. Przepraszam. Dobra, pora skończyć.
Pik.
Doprowadziłeś mnie prosto do... O! Dosyć! Ja wygrałem! Gra skończona! Nie, póki mnie nie trafisz.
Determinacja.
Dopiero wtedy mi dorównasz i będziesz zwycięzcą. Ja nie chcę być zwycięzcą! Wolę Cię rozczarować niż być taki jak ty. No co ty? Gumball! Nie, nie! Rozczarować? Ty mnie nigdy nie rozczarowałeś. Dostrzegam w tobie duże możliwości i chciałam, żebyś je rozwinął. Nie chciałam cię denerwować. Proszę, weź
Moje oczy, ała, wsadziłem sobie niechcący palce do oczu, a! Ała, co się stało?
Strzelić w plecy? Nie.
Pciu, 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 pał, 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 pciu, pciu, ała, pciu, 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 pciu. Giniesz! Serio? However.
Właściwie wygrał.
Pik. Ja jestem dobry w tą grę. Bo w nią grałem 100 tysięcy razy. Jezus! Ile tego było?
Stanisław Kieszak, Anita Sokołowska, Martyna Sommer, Mirosław Wieprzewski, Cezary Kwieciński, Anna Apostolakis, Agnieszka Fajfauer, Andrzej Chudy, Wojciech Słupiński,
Skór.
Na dzisiaj to tyle. Bądźcie z nami jutro o tej samej porze.
To jest dobra, to jest technika dobra. Fajnie, ale ending. Czemu masz taką nazwę? Tak jakby imię w imieniu. Co tak szybko? Widzieliście to? No fajnie. No. Kurde. No weź! Widzieliście, nie działało mi. Co jest? Pyk, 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 pyk. To było dobre. Ending, ending. Po jednej postaci mówiłem, czyli zaraz będzie koniec odcinka. Tak jakby. No, serio tak mało? Dobra, nie będzie aż tak krótko. Taktik. Kurde.
O, ale to jest tego dużo teraz! Patrzcie, pał, pał. Robimy pał, pał, pał i koniec. Nie. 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 To nie, to dzisiaj ostatni odcinek. Resztę zobaczycie sobie sami. A jeżeli chcecie odblokować sekret, to musicie pokonać wszystkich aż do Asgora. Oprócz kukiełki. I potem wyjść z gry, wejść do gry. Jeżeli się pojawi znaczek, że musisz zamknąć grę, to znów no, wychodzisz z gry, wchodzisz i zobaczycie, co się stanie. Jeszcze mój piesek. Wam Pusiu. Co tu zrobię? Pusiu, nie będę tak blisko grał. Dajmy to. Wygrałem? Termination Power. The Power? To my parujemy. Goodbye. Ale, no dobra. Za mało odcinka, szybko poszło. Dalej. Pokonaliśmy Mettona. Go. Ich pokonaliśmy w odcinku. Kukiełka. Zobaczycie. Zagrajcie se, polecam. No co, no to może zagrajmy jeszcze w... No w co możemy zagrać? No, pomyślcie. Albo w Azriela. W Azriela. Pyk. Może piszcie. Piszcie. A! Albo nie piszcie. Ja mam Messengera. Tak, ja mam Messengera. Możecie mnie zaprosić. Nazywam się na Messengerze Filip Grzesik. Pę! Tam możecie no do mnie dzwonić, pisać i tak dalej. Mam nadzieję, że ktoś mnie zaprosi na przykład. Byłoby mi miło. Tak naprawdę miło. Piu, gwiazdka, gwiazdka, więcej gwiazdek, wyobraźnia dziecka, woli w dupę. Eee! Nie. Pał, pał, pał. Ło, jaki jestem kozak. Piu. No.
Nie! To nie byłem ja, to był mój pies. Kurde, no puśka. Nie mam jak grać. Zasłaniasz mi. O nie, mieczyki. A nie można na środku? Nie. No nie można tak sczytować jakoś, no kurde, nie da się. Nie. Już, dobra, fajnie. Gij! Jeżeli chcecie kolejną próbę Sansa, napiszcie na Messengerze. Bo ja komentarzy nie będę czytał, jak napiszecie tu. Bo ja wam mówię, że na Messengerze. Na Messengerze się opłaca. Piu. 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 Au, dobra, oberwałem. Ała! My eyes! No. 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 Au. Nie! No serio, what the fuck?